No dobra. Dzień czwarty.
Tym.
Jutro burza, panie.
O.
Niby deszcz, ale na pewno jakieś plony nam zdupi.
A nie mamy piorunochrona.
No. No czekaj. Mogę zabrać. Gdzieś tu. Co, do kopalni lecimy?
To, tylko ja będę się odebrać tam.
Po copper ore.
Kilof.
Wody brakło, wody.
O.
Dżemy się zrobiły.
Coś się zrobiło.
<laughs>
Już.
Elegancko. W sumie te starfruity możemy jeszcze posadzić.
To kopa ja wezmę.
Tu niech będą, o. Tu się nie da?
Chyba tam akurat nie można kopać.
No to tu. Kurwa. O.
Wezmę jednego dżema i sprzedam.
No i dobra, wszystko, wszystko.
O, super kukumber, 750 golda.
To ten, co sprzedałeś?
Tak.
<laughs>
Ale to wieczorem można w oceanie złapać. O kurde. Przez ścianę mnie zobaczył.
Uuu, panie. To skandal. Na wiosce będą gadać. Wiem, co mówię.
To jeszcze sam burmistrz.
No. No właśnie.
Proszę, mój kilof.
Tak, przejście do sauny się otworzyło.
Mhm. To możemy sobie energię naładować.
Robaczki tu są, panie. Trzeba tu robaczki zebrać. Ja mam ponad połowę energii jeszcze.
Ja w sumie
Coś tam zjemy.
trochę, ale mam ponad. Ale mam dwa batoniki to.
A też mam coś do jedzenia, więc tam ujdzie.
Dopiero co wyszedłem z muzeum i z robaczków mi do muzeum coś wypadło.
To co, zaczynamy od 20 levelu, nie?
Tak. Musimy podreperować zapasy.
O kurwa. O, od razu lepszy mieczyk.
Dzień dobry.
Eo. Jak coś mam drabinkę. Tu nic nie ma. Ale zbiorę te pochodnie. Jak nigdy tego nie robiłem, to teraz.
<laughs> O, chodź.
Chyba duchy nam nie sprzyjają.
Iron Ore mi wypadł. <laughs> My God.
A tu jeszcze.
Mam drabinkę na dole, jak coś.
Dobra. O ty, ziarenko ryżu dostałem. Ale nie chcę.
No wiesz co, z kamienia, z koperorem jedno koperore wypadło.
<laughs>
I też ryż. Dobra, chyba czas na batonik.
Drabinki jeszcze chyba nie ma. O!
O, żeś ty.
Super geodka.
Spierdzielaj. Jest drabina. Nie widać tutaj nic ciekawego.
Jest drabina. Tu, tu, tu. Łe.
Jest.
Mam. No, chodź tu.
No słyszę właśnie.
Kurde, znowu zaczynam czuć zmęczenie, ale jak to? Ostatni batonik. Ale jak coś mam 19 tych koper orów. Powinno...
Ja tu nic nie mam.
Nic nie masz?
No, już jest. Powinno ci już starczyć na piec.
Do jedzenia. A koperorów mam 8.
A, <laughs> dobra.
Tam chyba 20 było albo 25.
20 chyba, no. Ale tu jeszcze mam. Już mam 25 w razie czego.
Ja też.
O, i drabinkę mam. No, robak jobany. Sztylecik znalazłem. Ale słabe obrażenia. Dobra, ja wychodzę. Nie mam energii. Idę jeszcze do gildii i ten sztylecik sprzedać.
Dobra.
Może ktoś go kupi. Za 50 golda. Ty jeszcze w kopalni? A nie, przede mną.
Nie, już idę do domu.
<laughs> Właśnie widzę, jak mi tam popylasz. A to jutro jak będzie padać, to możemy iść do tego, do kopalni na cały dzień. Już na normalny poziom. Masz tutaj. Zrób sobie piecyk.
Widzę, że eksterminowałeś roślinki.
No.
Niektóre.
To. No i git.
O, i teraz muszę copper bara zrobić.
<laughs> A mamy tyle tego?
Nie wiem. Zaraz zobaczę.
Nie no, powinno być. Bo ja miałem na piec, to ty powinieneś mieć na sztabkę.
Tak, jest na sztabkę. O, Kitty w końcu u mnie śpi.
Miał najbliżej do domu. O! Mogę robić przysmak górnika. Tego lizaka.
A ja mogę Life Elixir.
Ciekawe, czy coś wyrosło? Chyba nie, nie?
Nie, tam rzodkiewki to po 6 dniach chyba dopiero.
Jutro słoneczko. Szczęścia dzisiaj to tak słabo. Trzeba kury nakarmić. Siema mordy. Nie wiem, jak oni jedzą, że zawsze zostaje jedno sianko. Znaczy, albo jedno zostaje, a trzy znikają, albo trzy znikają, jedno zostaje. Jakoś tak nierówno żrą.
<laughs>
To co, kopalnia.
Tak.
O, patrz, co wyrosło.
Ups. Mogłoby te niebieskie wyrosnąć, żeby do banda to wrzucić.
Mi chodzi o to. <laughs> Na drzewie.
No tak, ale ja myślę o tym do zbierania.
No.
Ale pamiętam, że chyba zawsze miałem problem znaleźć te grape'y.
A to one chyba w lesie powinny być, nie?
O.
Tak mi się wydaje.
W sumie to nie wiem.
Spokojnie, całe lato na to mamy. W sumie te grejpy to chyba ten nawet gówniak lubi, nie? Albo on lubi te jesienne, te fioletowe.
Nie wiem, nie pamiętam szczerze mówiąc.
Nie pamiętam teraz. Bo któryś z tych właśnie on lubił. O, robaczki. Kurwa, zanim kilo <laughs> złapałem, znaczy motykę. Let's go. O, poziom, gdzie trzeba zlikwidować. Jak coś, mam 3 torty na energię jeszcze.
Mhm.
Okej. Ja w sumie nic nie mam.
Git. W sumie żelazo zostawię tobie, bo ty masz lepszy ten. O, duchy. One mogą mieć tą esencję do handla.
Mhm. Jak się odbija.
Jak ja nie lubię tych duchów.
Będę.
O, jest. Jaki wkurzony ty. Czekaj, bo mnie tu gdzieś zamknął. <laughs> Udało się. <laughs>
<laughs> Dublowanko.
O, jest drabinka jak coś. Patrz jak zdupia.
Mhm. No, trochę tu żelaza jest.
O. No u mnie na 4 żelazo pada. O! Ziarno kawy mam.
Nice.
Jest drabinka. Jest i żelazo. O nie. Daj mi spokój.
O, diament.
Elegancko.
Ale tu drabinek.
No.
Aż nie wiem, którą zejść.
<laughs> Oj, leci duch. Spadaj, co to było?
Ping-pong.
No idzie do mnie. Frajer.
<laughs> Tak się odbił, że aż tam poleciał.
Mam drabinkę. Kurde, kiepsko jak kamienie muszę te zwykłe po 3 razy walić. Skandal.
No. Jest drabina po prawej.
Dobra. Ty, cyganka dzisiaj. Ale już to za późno chyba prawie.
Mhm. Nie, ona chyba jakoś do 8 jest, czy coś tam w stylu.
No ale zanim my stąd wyleziemy, to...
No w sumie już do 60 wypadało dojść.
No. Nie no, dojść dojdziemy. No aż takiego pecha <laughs> chyba nie mamy.
Kurde, duchu, szybciej umieraj. Jeszcze nie topesz. O, wypadło z niego.
Co?
Gold Ore, Solar Essence i ten Refined Quartz.
O. To elegancko.
Z ducha. Ta esencja wypada jakaś.
No ja też mam dwie już esencje. Do bundla akurat.
No, szybciej. Jest.
No i kolejny duch.
Copper ore, naprawdę. Już ta menda leci.
Kurwa. O, mamy drabinkę.
O, drabina jest chociaż.
To ty tam wykopuj, to ja idę następny poziom szukać drabinki. Tylko tego ducha zabiję.
Dobra.
O. Kwarc. O, tu jest ten pokręcony level.
Kurde, slajmy nowego stworzyli. Jakie lałem. O, dwarf scroll nowy wypadł.
Elegancko. No jeden żeśmy minęli na 20, od 20 levelu, coś takiego.
Noż kurde, pieprzony slajmie, zaraz mnie zabijesz. Dobra, udało mi się.
O. Kurde, muszę coś zjeść, bo mi energii brak.
Mi to życia powoli brakuje.
Jak coś ja mam torty czekoladowe, to...
Tu tyle było jeszcze potworków na tym poziomie, ale też dużo surowców.
Tort czekoladowy daje 67 zdrowia, więc luzik.
Tak jak wejdę, to nie chciał jeden zjeść.
No. Ja i tak muszę jeden zjeść, bo nie mam energii. Mówię, taka wyprawa to...
Dobra, schodzę, bo tylko potworki już tu zostały.
O, jest drabinka. Tylko chcę tam dojść do tych skrzynek jeszcze. O, o.
Mhm. No ja wtedy... O nie.
Jakby cię atakowali, to wyłaź i wejdź później. Bo zanim do mnie dojdziesz z tortem, to...
Aha.
Znaczy po tort. A jesteś, łap tort. Czekaj.
No już jestem.
Widzisz, jak cię obroniłem?
Nie miałem miejsca w ekwipunku.
<laughs> Jedz go szybciej! <laughs> Dobra.
Dziękuję.
<laughs>
Już zjadłem. Spokojnie.
Nie, dobra, patrzę, tańczyłeś z tym tortem.
Bo miejsca nie miałem. Wyrzuciłem do śmieci 3 koperore w ogóle. <laughs> Z paniki, żeby miejsce zrobić.
O, one tu spadłyby.
O, idealnie. O, jeszcze jedna drabina.
Masz miejsce na to?
Zaraz zrobię.
W sumie te drewienki... Albo czekaj.
Tylko że jedno drewno.
Dobra, mam już. O, dwie drabinki. O, trzeba miejsce zrobić.
A jeszcze to. Mieczyk nowy. A, Crystal Dagger.
No dobra.
Tutaj nie było jakiejś ryby?
Była, była.
Na tym poziomie?
To możemy jeszcze szybko złowić coś chyba. Ły. O, masz ją. O.
Tak, tylko miejsca nie mam.
Ryba sopel. Dobra.
Dobra.
Kurwa, nie ta drabinka, czekaj. O. Już tam nietoperz na mnie leciał. Sebastian idzie do domu o tej porze. No, nienormalny chłop.
<laughs> Nie to co my.
<laughs> My to przynajmniej pracujemy, a on to co? Nie no, ten sztylecik to taki trochę
<laughs> On w sumie jest z tym dobry, że on ma tego kryta, a tak to tam średnio.
do śmieci. Czy...
O, chyba jakaś roślinka się popsuła. I tu też się popsuła jakaś.
No. To musimy iść spać, zanim nam piorun kolejną popsuje. Dobra. Ile pieniążków? O, mogę robić mikstura życia. Ty, to jedna ryba 1200, kurde. No to nice.